Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP-TV. W tym filmiku powiem Wam coś o znaczeniu ametystu. Jak wiadomo, ametyst jest, jak każdy kamień szlachetny, ma swoje jakieś tam, powiedzmy, magiczne właściwości. I teraz powiem Wam, że ametyst jest także kamieniem harmonii i relaksu, ponieważ ma wiele ciekawych właściwości. Według wierzeń pomaga radzić sobie w stresujących sytuacjach, przywraca równowagę oraz zapewnia spokojny sen. Jest również symbolem szczęścia i walki z uzależnieniem. Ametystowi przypisuje się wiele różnych właściwości. Według wierzeń przynosi spokój w życiu osobistym, dodaje cierpliwości i pomaga uwolnić się od negatywnych myśli. Starożytni Grecy wierzyli, że kamień zapewnia również zdrowy sen nocą, poprawia przemianę materii, a także pomaga w łagodzeniu konfliktów. Ciekawe, jak to jest naprawdę, czy ten kamień ma właśnie właściwości takie, jak słyszeliście, czy ma inne właściwości, czy w ogóle ma jakieś właściwości, ale to już zależy od tego, jak w co wierzy. Ja twierdzę, że ten kamień jednak ma coś magicznego w sobie. Jeżeli też tak twierdzicie, to możecie udostępnić ten filmik swoim znajomym na Facebooku, którzy lubią czary mary, hokus pokus. Możecie też zasubskrybować mój kanał i zobaczyć inne filmiki na moim kanale. Także kończę już ten filmik o tym ametyście, a ja Was pozdrawiam serdecznie, cześć!